Przede mną wskroś i za mną wzdłuż, szeroka, pusta droga, pisała Maria Konopnicka o przemijaniu, a my błąkamy się po drogach Litwy, Łotwy i Estonii, by zdążyć na prom z Tallina do Helsinek. Zaczęło się nostalgicznie, ale ten odcinek to kawałek wspaniałej przygody, o jakiej w tym i kolejnych programach będziemy Wam opowiadać. Jedziemy do Finlandii, a tam czeka na nas kilka niespodzianek. Mecenasem odcinka jest Jay. Dzięki wielkie.
I wjeżdżamy na prom. No i opuszczamy Estonię, a właściwie tą południową część kontynentu europejskiego. Podziwiamy Tallin o poranku, jeszcze słońce nie wzeszło, u nas szósta pięćdziesiąt, a właściwie nasza piąta pięćdziesiąt. Jak, jako że jesteśmy trochę bardziej na wschód, tak więc to słońce trochę szybciej schodzi aniżeli w Polsce, ale opuszczamy tą południową, bezpieczną część, na którą można dostać się bez promu. Właściwie, gdyby nie stosunki z Rosją, które ona sama zaburzyła, można by było zapewne i lądem się dostać do Finlandii.
My wybieramy jednak szlak wodny. Podróż promem trwa zaledwie godzinę.
Dopływamy do Helsinek. Opuściliśmy prom i jesteśmy w Helsinkach. Dojechaliśmy do Finlandii, do miejsca, którego się na pewno nie spodziewacie. Ja też bym się nie spodziewał. Płyniemy w kierunku U-Boota, czyli niemieckiego okrętu podwodnego, który w czasie drugiej, a właściwie przed drugą wojną światową trafił do Finlandii i jest do dzisiaj jedynym zachowanym U-Bootem typu drugiego, czyli takim wczesnym, dosyć małym okrętem, który w późniejszym okresie wojny używany był głównie do celów szkoleniowych. Zobaczcie, jak zaczynaliśmy nasze nagranie. W krótkim rękawku, jeszcze w słonecznej, pięknej, letniej Polsce, a w tej chwili już delikatnie widać barwy jesieni. Zobaczycie, co będzie zadziało się na biegunie północnym, albo właściwie w jego okolicach, czyli za kołem polarnym. Tam będziemy mieli już pełnoprawną jesień, jeżeli nie zimę. W tej chwili musieliśmy już ubrać kurtki. Właśnie dowiedzieliście się też, dokąd wiedzie nasza wyprawa. Zapewne z napisu, który znajduje się na mojej kurtce. Nasza wyprawa wiedzie dużo, dużo dalej, aniżeli w tej chwili się znajdujemy, bo w tej chwili jesteśmy w Helsinkach. A cel naszej podróży znajduje się na dalekiej północy, już za kołem podbiegunowym, w samym Narwiku, czyli pierwszej wielkiej polskiej bitwie z tysiąc dziewięćset czterdziestego roku.
Ha! Znów jesteśmy na morzu. Dzisiejszym odcinkiem zaczynamy ciekawą serię o U-botach, czyli niemieckich okrętach podwodnych z okresu drugiej wojny światowej. Pierwszy będzie U-bot typu drugiego, więc seria będzie chronologiczna. Jest też pewna niespodzianka. Dlaczego zaczęliśmy od typu drugiego? A tego dowiecie się za chwilę. Płyniemy w tej chwili z powrotem w kierunku Tallina, w którym jeszcze wczoraj wieczorem się znajdowaliśmy. Nie wiem, czy pamiętacie, ale z tym miastem związana jest też nasza historia z września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, kiedy nasz okręt podwodny, największy okręt podwodny O R P Orzeł, został internowany w Tallinie, gdzie załoga wbrew zakazowi wyruszyła z tego portu i udała się w kierunku Wielkiej Brytanii, aby tam dalej podjąć walkę z Niemcami. A akurat ten piękny mały prom, w którym się poruszamy w Helsinkach pomiędzy wyspami, został zbudowany w Stoczni Marynarki Wojennej w Gdyni w dwa tysiące czwartym roku. No szybciutko wychodzimy. Mamy kilometr do celu. Prawo, lewo.
Das ist Thomsen! Thomsen!
I nagle ich oczom ukazał się U-bot typu drugiego. Dokładnie typu dwa A. Jest to jeden z pierwszych U-botów, jakie powstały w tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku, jak tylko Niemcy zarzucili postanowienia traktatu wersalskiego. Ten akurat e, U-bot o nazwie Vesikko e, powstał dla Finów. E, jest to oczywiście najmniejsza klasa okrętów niemieckich, e, niemieckich okrętów podwodnych z okresu drugiej wojny światowej. E, one nie widziały zbyt wielu akcji bojowych. E, głównie były użytkowane do celów szkoleniowych i pływały po Bałtyku. Ale typ dwa A wziął udział w jednej z najważniejszych dla nas kampanii akurat w tym momencie, czyli kampanii norweskiej. W tysiąc dziewięćset czterdziestym roku kilka takich U-botów popłynęło, popłynęło pod Norwegię, tak aby zwalczać brytyjską flotę, która w każdej chwili mogła nacierać. Jeden z tych U-botów, właściwie jedyny typu drugiego A, który zatonął w boju, właśnie zatonął we fiordach Norwegii. Wszedł na minę i E, oczywiście nie wyszedł z tego cało. Jak wiemy, okręt podwodny jest dosyć czuły na wszelkie uderzenia czy ostrzał artyleryjski, a zwłaszcza na trafienia bombami głębinowymi czy minami. To było ich największe zagrożenie. Spójrzmy sobie jeszcze troszeczkę na konstrukcję tego okrętu, ponieważ jest to, tak jak powiedziałem, okręt, powiedziałbym, pierwszych serii, czyli tych pierwszych budowanych jeszcze przed drugą wojną światową. Spójrzcie, że ta konstrukcja jest w większości nitowana. Widać tych nitów dosyć sporo różnych wielkości, od tego poszycia zewnętrznego przez główną część kadłuba. W całości widać, że to wszystko jest wykonane nitowaniem, ale jednocześnie też dokładano spawy, które zapewne zapewniały szczelność pomiędzy tymi powierzchniami płyt stalowych, które łączyły się, łączyły się, tak jak widzimy, wzdłuż kadłuba. Ten spaw zapewne zapewniał szczelność, a nity miały go utrzymać w kupie, czyli były tym głównym elementem spajającym cały kadłub tego okrętu. Wydawałoby się, że U-boot typu drugiego z zaledwie powiedzmy trzydziestoosobową załogą, bo było to niespełna trzydzieści osób, trzydziestoosobową załogą był dosyć mały. Tak naprawdę widzimy, że to jest dosyć duży okręt. No oczywiście nie był to typowy okręt oceaniczny, nie operowały one na Atlantyku, tak jak uboty typu siódmego czy typu dziewiątego, ale wsławiły się właśnie tym, że szkoliły niemieckie załogi okrętów podwodnych jeszcze przed rozpoczęciem tej pełnej, pełnomorskiej służby na Atlantyku. Szkoliły te załogi na Bałtyku, tak więc większość z okrętów typu drugiego widziała bardzo wielu dowódców, którzy w różnych e, okresach wojny szkolili się na Morzu Bałtyckim. Zresztą dwa okręty typu dwa A, e, które jeszcze utonęły w czasie drugiej wojny światowej, właśnie utonęły podczas awarii e, w trakcie szkolenia na Morzu Bałtyckim, czyli za trzy okręty stracone typu dwa A, jeden tylko poległ w boju. Wchodzimy do środka okrętu. Ja co prawda jeszcze tutaj nie byłem, ale postaram się Wam w skrócie opowiedzieć, co się tu znajduje i co widzę. No, yy, oczywiście z bronią podwodną, tak jak większość z nas, yy, mieliśmy sporo do czynienia, chociażby w młodości podczas oglądania słynnego filmu czy serialu Okręt, a tutaj możemy trochę poczuć klimat yy, tego filmu. Znajdujemy się w oryginalnym, prawdziwym niemieckim okręcie podwodnym, który zachowany jest, powiedziałbym, w stanie niemalże nienaruszonym. Od razu na dzień dobry widzimy doskonale zachowane wyrzutnie torped i widzimy już tutaj na dzień dobry pierwszą torpedę. Pomyślcie, jak zaawansowana jest to broń. Zapewne te torpedy, które tu widzimy, mogły powstawać w Gdyni, a właściwie na Babich Dołach, bo tam produkowano i testowano różne rodzaje broni do zwalczania statków i okrętów, czyli właśnie torped. Jedną z takich torped mamy tutaj na dzień dobry. Pierwszą z trzech wyrzutni załadowaną, druga zamknięta, trzecia otwarta. Tak więc tutaj przed oczywiście załadowaniem wyrzutnia była opróżniana z wody, zamykany był przedni luk, czyli zamykaliśmy, zamykaliśmy tą przestrzeń, woda była wypompowywana, następnie wsuwało się torpedę, zamykało się tą klapę, a dopiero wtedy rozpoczynaliśmy, rozpoczynaliśmy zalewanie tej komory, no i oczywiście wystrzał torpedy, tak aby mogła pójść i zniszczyć ten cel, do którego do którego dąży. Tu widać świetnie zachowane tabliczki, zapewne ciśnienie, czyli wyrzutnia torped. Oczywiście to, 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 to wyrzucenie tej torpedy odbywało się po, przy użyciu dużego ciśnienia. Torpeda wylatywała i była, była, powiem szczerze, odpalana i dopiero po wyjściu z okrętu już napędzana własną siłą kierowała się w kierunku statków bądź też okrętów wroga. W środku tuby czuję się jak torpeda. Chyba zaraz wystrzelę na zewnątrz.
Achtung, Achtung, Hermann. Drei, zwei, eins, null, Feuer! Los, bitte los! Poszedł jak rakieta.
Zobaczcie na nity i spoinowanie, to wszystko już w tej chwili bardzo mocno skorodowało. Te nity są niemalże płaskie, tutaj nie widać tej różnicy w nitowaniu. Oczywiście im wyżej wychodzimy, tym te nity troszeczkę bardziej wystają, ale w tej dolnej części kadłuba widać, że uległy dosyć dużej korozji. Wiadomo, że taki okręt, który spojenie miał za pomocą nitów, już na wodę, na wodzie znaleźć się nie może, gdyż mogłoby zakończyć się to jego zatonięciem. Widać też wyraźnie trzy wyrzutnie torped, które się tutaj znajdują. Taki okręt zabierał pięć do sześciu torped w zależności od tego, czy pomniejszała się ta powierzchnia bytowa załogi. Można było zabrać nawet do sześciu torped, czyli wystrzeliwujemy trzy, po czym jeszcze możemy trzy torpedy na, taki, na takiego ubota typu drugiego, jakim był Vesikko, załadować. Widać też pięknie stery głębokości, które tutaj się znajdują. One zapewniały albo przyspieszały zanurzanie takiego okrętu podczas alarmu bojowego. Co ciekawe, taki ubot typu drugiego zanurzał się, osiągał pełne zanurzenie w niespełna trzydzieści sekund. Tak więc stało się, działo się to naprawdę bardzo szybko. W przypadku zauważenia jakiegoś samolotu bądź też wrogiego okrętu można było całkiem szybko się przemieścić, no i za, zakamuflować ten okręt pod wodą. Jak wiemy, w pierwszej wojnie światowej Niemcy odnosili potężne sukcesy za pomocą broni podwodnej. Cesarz Kaiser Wilhelm to zaczynał, to przerywał wojnę podwodną jako niemoralną, nieetyczną formę walki z wrogiem. Pamiętamy też o sukcesach floty okrętów podwodnych w tamtym czasie. Było co najmniej, zdaje się, siedmiu asów broni podwodnej, którzy na swoim koncie mieli zatopionych co najmniej sto statków, no a najwięksi rekordziści po ponad dwieście sztuk na głowę. To pomyślmy sobie, siedem ubotów, każdy co najmniej sto statków, najwięksi po dwieście, czyli te siedem ubotów zatopiło co najmniej tysiąc statków na morzu. To jest niesamowita i niespotykana w historii wojen liczba. Zapewne nie do osiągnięcia, nie była osiągnięta również podczas drugiej wojny światowej.
Wojna podwodna całkowicie się zmieniła. W pierwszej wojnie światowej nie było ani ich jak lokalizować, ani jak ich zwalczać. Tak więc uboty bezkarnie poruszały się po Morzu Północnym czy Atlantyku, a tutaj już w drugiej wojnie światowej coraz to nowe sposoby walki z ubotami doprowadziły do tego, że już w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku wojna podwodna stała się niemalże bezsensowna. Zobaczcie, oczywiście kojarzymy tę, tą, tą, tą fabrykę Demag, czyli słynnego producenta transporterów półgąsienicowych jednotonowych. Słynny Demag, który również u nas powstaje, tutaj wykonał takie urządzenie do napędu, do napędu, a właściwie do odpalania torped. Czyli każda z tych firm, które znamy, zapewne miała swój mniejszy bądź też większy wkład w produkcję tak skomplikowanej i zaawansowanej broni, jaką był okręt podwodny. Wspaniale widać tutaj te wszystkie nitowania. Zauważcie, że my w tej chwili już znajdujemy się od razu w pomieszczeniach dla załogi. No i tutaj, tak jak widzicie, znajdują się koje dla załogi. Marynarze leżeli praktycznie na torpedach albo razem z torpedami, czyli wszystko działo się to praktycznie w jednym miejscu. Tutaj, jak, tak jak mówiłem, jest dosyć ciasno, tak więc nawet ta mesa oficerska, jak widzicie, znajduje się praktycznie w, wewnątrz pomieszczeń dla załogi. Tu wszędzie było ciasno. Pamiętajmy też, że załoganci podczas pełnienia służby, oni nocowali wszyscy w tych samych kojach, czyli jedni wychodzili, drudzy wchodzili i spało się na zmiany. Nie było tak, że każdy miał swoje osobne łóżeczko. Zawsze przychodził na cieplutko, czyli to, co ogrzał kolega. Różnie to bywa z kolegami. Nie wiem, jak im się spało, ale na pewno nie była to super komfortowa sytuacja. Tutaj możemy spojrzeć sobie do pomieszczenia radiooperatora, który miał względny spokój, mógł się odciąć dźwiękowo, bo widać, że drzwi są bardzo mocno izolowane, mógł się odciąć od tego, co działo się na zewnątrz, tak więc ten radiooperator był tutaj całkowicie niepokojony. Świetnie zachowany peryskop, on jest jeszcze świetnie naoliwiony, tutaj wszystko widać. Mamy też jakieś generatory dodatkowe prądu, jest silnik, zdaje się, tak? Jak przyjrzymy się e, temu okrętowi, to widzimy dwie śruby napędowe, dwa silniki, które e, napędzały ten okręt zarówno e, w zanurzeniu, jak i w, w, w momencie, gdy okręt był wynurzony. Pamiętajmy, że te okręty początkowego okresu wojny, czyli czy typ drugi, siódmy czy dziewiąty, to były okręty, które większość czasu jednak ładowały akumulatory i tę prędkość podwodną miały znacząco niższą od prędkości nawodnej, czyli na wodzie poruszały się szybciej, pod wodą wolniej. E, ładowanie akumulatorów przez noc, jeżeli była taka konieczność, zejście pod wodę w przypadku pojawienia się gdzieś w okolicy wroga. Nie wiem, czy oglądaliście słynny film Das Boot, czyli okręt. Widzimy, jak to marynarze dzielnie cały czas na kiosku okrętu poruszają się w wynurzeniu i wypatrują to coraz to różnych jednostek alianckich, które mogłyby pojawić się na horyzoncie. Po pierwsze dlatego, aby wypatrzyć konwój, po drugie dlatego, aby nie zostać zauważonym pierwszym, bo to było kluczowe w przeżyciu na morzu.
Zielen können Sie ja wenigstens.
Pamiętajmy też, że służba na okrętach podwodnych w okresie drugiej wojny światowej równała się niemalże z samobójstwem, ponieważ większość załóg jednak ze swoich misji bojowych nie powróciła. Liczba produkcyjna wszystkich niemieckich okrętów w czasie drugiej wojny światowej, okrętów podwodnych, wynosiła prawie tysiąc sto, a na koniec wojny w służbie pozostało ledwie dwieście siedemdziesiąt okrętów, tak więc większość z nich została zatopiona ze swoimi no co najmniej kilkudziesięcioosobowymi załogami. Jak wiemy, kilkadziesiąt tysięcy ludzi z tego morza nigdy nie wróciło. Ale oczywiście te okręty też zbierały swoje krwawe żniwo po drugiej stronie, ponieważ okręty handlowe, marynarki handlowej, bezbronne statki, które dostarczały chociażby broń do Wielkiej Brytanii czy do Rosji w celu walki z Hitlerem, były topione właśnie przez broń podwodną. Ja poszedłbym o krok dalej, bo uważam, że wojna na Atlantyku, a właściwie bitwa o Atlantyk była tą najważniejszą bitwą drugiej wojny światowej i to ona przesądziła o zwycięstwie aliantów w działaniach na kontynencie europejskim. Zobaczcie, tutaj od razu wiadomo było, jaki jest przechył, jaki jest stopień zanurzania się okrętu, a tu mamy najważniejszy przyrząd, czyli głębokościomierz i pokazaną głębokość stu metrów jako tą krytyczną, której nie należy przekraczać, ale oczywiście było sto dwadzieścia. Pamiętajcie scenę z okrętu Das Boot, jak zeszło im poniżej wskaźnika, a tam w siódemce było jeszcze dużo, dużo głębiej.
Anblasen! Vorne anblasen! Bleib stehen. Jetzt. Jetzt. Jetzt bleib doch stehen! Alles rein, was da ist, Helly! Alles rein!
Już za peryskopem znajdujemy się w pomieszczeniach, które zapewne kryją zbiorniki sprężonego powietrza, które służyło do uruchamiania silników diesla w okręcie podwodnym. Tutaj mamy piękne silniki M W M, Mechanische Werke, tysiąc dziewięćset trzydziesty drugi rok. Zobaczcie, jak można było smarować tutaj y, popychacze zaworowe, właściwie tutaj całe te Krzywki, koniki, które popychały zaworami i oczywiście sprężyny. To wszystko perfekcyjnie tu widać. Spójrzcie, tutaj są, tu jest zasys do kolektora ssącego filtrów powietrza. Jeżeli okręt przytkały się gdzieś, przytkała się gdzieś dostawa powietrza, okręt był szczelnie zamknięty, to wytwarzało się momentalnie potężne podciśnienie, które mogło doprowadzić do pęknięcia bębenków wśród załogantów, czyli y, trzeba było oczywiście na to uważać, żeby nie zaburzyć takiego dostępu w późniejszych okrętach, czy tych modyfikowanych, które już posiadały chrapy. W przypadku zatkania się dopływu powietrza, zaciągało się to powietrze ze środka i to mogło potrwać maksymalnie kilka sekund. Tu silniki diesla i zaraz po dieslach, bo spójrzmy, te diesle są sześciocylindrowe, tu doskonale widzicie to na pompach. Zobaczcie, jakie to wszystko jest takie wielkie, dosyć prymitywne, ale jednocześnie zapewne łatwe w obsłudze na morzu. No i tu już przechodzimy do potężnych silników elektrycznych. Zapewne będzie to A E G. Nie chcę się wypowiadać w tej chwili, ale obstawiam, że ta firma to zrobiła. Co mamy tutaj napisane? Nie mamy producenta, mamy tylko moce. Kilowat. sto trzydzieści dwa kilowaty i sto trzydzieści dwa kilowaty. Ale ja dałbym sobie głowę uciąć, że będzie to A E G. O, pięknie widać szczotki. Zobaczcie, zapasowy tłok. Jakby coś się stało na morzu, można było sobie tłoczek wymienić. Zobaczcie, to wszystko tutaj na wierzchu. Zapewne potężne prądy. Trzeba było uważać, żeby czegoś tutaj nie dotknąć. A podejrzewam, że w warunkach bojowych nie było to wcale takie łatwe, żeby się tutaj na nic nie nadziać. Tu zobaczcie główny kompresor, który pompował wszystkie zbiorniki sprężonego powietrza, napędzany elektrycznie, bo jak wiadomo pod wodą diesli mogło zabraknąć w każdej chwili. Zresztą nigdy ich nie było poza zanurzeniem peryskopowym w nowszych typach okrętów. W U-bocie typu drugiego chrap nie było, tak więc mamy tylko i wyłącznie pod wodą możliwość użycia silnika elektrycznego, który mógł nam nabić powietrza. Tu jeszcze dodatkowo widać kolejne zbiorniki powietrza i widać też koje dla załogi. Tak więc miejsca na U-bocie typu drugiego było naprawdę niewiele. A teraz spójrzcie na to. Pamiętacie? To dokładnie ta sama piła, którą znaleźliśmy na złomowcu w Gdyni. Przemek zapewne przypomni Wam to filmowo, ale to niesamowite urządzenie do cięcia sieci, które znajduje się w tej chwili w Świnoujściu, bo tam daliśmy to w depozyt. Patrzcie na to. Piła z ubota do cięcia sieci. Jak wiecie, w Gdańsku, w Elblągu, w Gdyni wszędzie budowano uboty, a tutaj mamy takie ładne nacięcia, że jakby ten ubot zszedł i gdzieś zahaczył o sieć, to taką piłeczką piękną ciął te sieci, aby nie przeszkodziły w schodzeniu pod wodę. Piękna, duża rzecz.
Piła z ubota. Ale słuchajcie, ta piła ciężka, masakra! A, chyba nie damy rady we dwójkę. O, masakra. Ale najważniejsze, że ta piła, ta zdobycz z U dziewięćdziesiąt sześć das Boot, z tego legendarnego ubota jest w tej chwili nasza. Słuchajcie, nie każdy ma w domu piłę z legendarnego ubota. Dokładnie, program, a ty będziesz jednym z jego bohaterów. Słuchajcie, piła z ubota jeszcze jest ostra. Boję się, żebym nie zaciął sobie rąk. Piękny artefakt do muzeum, rzadka rzecz, słuchajcie, bo co prawda ubotów wszystkich typów wyprodukowano około tysiąca sztuk, tym niemniej większość, dziewięćdziesiąt dziewięć procent z nich spoczęła na dnie, tak więc nie sposób jest pozyskać taką piłę. A najwięcej, jak wiemy, utonęło na północnym Atlantyku podczas topienia konwojów, gdy po czterdziestym trzecim roku alianci wyposażeni w środki walki topili uboty już na masową skalę. I słuchajcie, większość nie przetrwała, leży na kilometrach głębokości, a my tu pozyskujemy dzisiaj tak charakterystyczny i tak ważny element ubota, aby mógł uzdobić naszą kolekcję. O kurde! Gdzieś na ziemię chyba. Wiesz co, musimy ją wynieść jakoś stąd.
Chociaż w korytarz położymy.
Ale nie wiem, czy we trzech damy radę.
Bo ja też nie mam teraz jak tego podejść, wiesz?
Wiesz co? O kurde, ja, jesteś?
Czekaj, tu, tu, tu trzeba przez to.
No, czekaj. O, tak będzie najlepiej.
Dobra, spokojnie. Weź y, ten. Jeden tam na końcu, po środku i ja tu.
Dasz radę? Plecy ci się nie ten? Nie wysypią? O kurde. Uwaga! Ja przez drzwi nie przejdę. O kurde. Jesteś? Przeszedłeś? To jesteśmy w domu. Położymy ją tutaj może na ziemi. O kurde. I but mi się rozpieprzył. Połóżcie, połóżcie mnie na ziemię może, co? Czy... Ja. To oryginalna piła z ubota typu drugiego, czyli dokładnie takiej sztuki szkoleniowej, jaka pływała po Bałtyku i dokładnej, dokładnie takiego typu, jakim jest Vesikko, znajdujący się w tej chwili jedyny egzemplarz typu drugiego w Finlandii. To koniec dzisiejszej przygody, ale jak wiemy, przygody nigdy się nie kończą. Tak więc każdy koniec jest nowym początkiem.
To wszystko na dziś. Wielkie dzięki za kolejny wieczór z nami. Widzimy się już za tydzień, jak zwykle w czwartek o dwudziestej. Serdeczne podziękowania dla naszych wspaniałych mecenasów, którzy, jak sami żartobliwie mówią, zbierają chrust na Tank Huntera. Spróbujemy Was rozgrzać w chłodne wieczory. Dziękujemy naszym mecenasom, wśród których są Andrew osiemdziesiąt jeden, Ajent Jacek Arendt, Przemysław G. Babi, Tomasz Balawajder, Krzysztof Banaszczak, Roman Banaś, Szymon Barwiński, Bartosz Bawolski, Bdem, Rafał Bejrut, Jakub Biesiada, Bishop Biskup, Artur Borna, Radosław Brzeski, Łukasz Buczko, Ela Budnik, Daniel Budzisz, Sebastian Bujakiewicz, Przemysław H., Marcin Chojnacki, Daniel Cisowski, Tomasz Ciuruś, Krzysztof Cukierski, Maciej Deling, Franek Dolas, Lukas Dylik, Jay, Andrew Black, Michał Futera, Grzegorz Garus, Krzysztof Goździkowski, Marcin Górny, Andrzej Grochola, Piotr Grochot, Paweł Gruca, Michał Grzybowski, Mateusz Hamera, Marcin Hamerlak, Tomasz Choinka, Marcin Hubar, Mariusz Huber, Adam Jackowski, Mateusz Jankowiak, Krzysztof Jażdżewski, Maciej Kaczkowski, Matthew Kaczmarek, Michał Kapiec, Bart Kajor, Aleksander Kapica, Michał Klimczak, Mariusz Koralewski, Mariusz Korzeniewski, Artur Kozłowski, Marek Kozłowski, Marek Krause, Marian Krzeszowski, Krzywy Jas, Pacior K R K, Dawid Krzyczkowski, Adam Kwiatkowski, Michał Lademan, Mariusz Lewandowski, Tomasz Lewucha, Andrzej Łądka, Szymon Łodyński, Karol Magiera, Kamil Mańkowski, Mateusz Ghost dziewięćdziesiąt siedem, Jacek Mazan, Maciek Mądrzak, Meti, Daniel Miraszewski, Piotr Młynarczyk, Marek Musiał, Robert Nicgorski, Krzysztof Nieszkowiecki, Olek Nowakowski, Dorota Orzechowska, Pajpa tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dwa, Krzysztof Pawlik, Marcin Pawlowicz, Artur Powroźnik, Szymon Pszczółka, Patryk Puls, Kamil Ramza, Krzysztof Ruszczyński, Robert Rąpalski, Krzysztof Siedlarz, Dominik Sieracki, Mariusz Smoleń, Krzysztof Stanior, Maciek Stępień, Mariusz Stoczkiewicz, Daniel Strojk, Strzyga, Krystian Szczęśniak, Marek Ślęczka, Tomasz Tracz, Marek Trębicki, Filip Urbański, Jacek Warsicki, Piotr Wierzbowski, Wojciech Wilk, Piotr Wisła, Marcin Wiśniewski, Kamil Włodarski, Przemek Wojdas, Mateusz Woźny, Przemysław Wrona, Krystian Ziętek, Piotr Zwierowicz, Artur Żak, Bartek Grzegorz, Konrad Leszek i Michał. Wszystkim naszym patronom serdecznie dziękujemy i zapraszamy na grupę facebookową Tank Hunter Patroni. Do zobaczenia w kolejnym odcinku przygód Tank Huntera.